Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach ranking. Ranking po piątym rozdziale Danganronpa Live or Die. Rozdziale, który teraz, jak już trochę na spokojnie do tego podszedłem, myślę, że był taki bardzo wybuchowy, bardzo chaotyczny, ale dalej stawiam, może się mylę, może się nie mylę, że jest to zaledwie początek tego, co się będzie działo na, na koniec. Jak tak teraz sobie podumałem trochę nad tym wszystkim, dochodzę do wniosku, że to jest e, zupełnie, żeśmy mieli szósty rozdział już za sobą, a tak naprawdę to był piąty rozdział. Także prawie na pewno coś tutaj nie gra. Nie gra to takie duże stwierdzenie, no po prostu coś tu jest tak... Jest, jest jakiś tutaj haczyk, ja to wyczuwam. Dlatego też przejdziemy sobie przez, przez ranking. Dużych zmian aż tak bardzo nie było, raczej będę mówił o osobach żyjących, no i oczywiście o tych, które dopiero co odeszły. No i zobaczymy, co z tego będzie. Także nie przedłużając, zacznijmy od tego, żeby pokryć miejsce szesnaste. Tutaj akurat bez zmian. E, Takeshi Kizuna. No, tutaj nie ma nic do dodania, nic się w jego postaci nie zmieniło. E, nie dostał minusa, tylko został przez... A on nawet nie został przesunięty, on ostatnio też był szesnasty. Tak, on ostatnio był szesnasty i na tym szesnastym miejscu jest dalej. Na piętnastym miejscu również bez zmian mamy postać Yukito Ishidy, Ultimate Szczęściarza. E, chociaż fajnie się zapowiadało to na początku jako, jako motyw, to teraz myślę, że to piętnaste miejsce jest w pełni zasłużone. Widać, że z czasem twórcy jednak szli w dosyć ciekawsze rozwiązania niż, niż to, co zaprezentował Yukito, chociaż Yukito nie, nie był aż taki zły. E, z drugiej strony na pewno jakby pożył duż, dłużej, to by za dużo nie zaprezentował sobą, także myślę, że jak na swoje klimat spoko, ale tak po czasie nie było nic specjalnego. Miejsce czternaste. Przesunięcie o jedną pozycję poprzez, poprzez po prostu przesunięcie. Nie jest to spowodowane minusem. Chidori Sato spadła delikatnie, bo inna postać, która była pod nią, poszła w górę i, i właściwie tyle. Miejsce trzynaste zajmuje na moim rankingu nie kto inny jak również dzieląca podobny los Nene Amemura. Nene zajmuje to miejsce również poprzez to, że została przesunięta. Nie dałem jej minusa, oczywiście ona nie żyje, więc nic wobec jej postaci się nie zmieniło. Nie liczę tego, co tam było w scenie z wspominaniem martwych, bo myślę, że myślę, że to no, nie zmienia to jakby rozwoju postaci. Nie dowiedzieliśmy się niczego ciekawego o żadnej z tych postaci nieżyjących, więc nie widzę potrzeby, żeby jakoś odnosić się do tego bardzo w kontekście tych właśnie zmarłych. Miejsce dwunaste.
Przeżywający delikatny awans Ayaka Higanbana. Ayaka, Ayaka, Ayaka. A jaka ta Ayaka była? Chciałoby się zapytać. No słuchajcie, dostała ode mnie plusika. Znaczy, inaczej, właśnie to jest... To jest ewenement tego rankingu. Ona nie dostała plusika, ona dostała znak zapytania. No i szczerze to dalej nie za bardzo wiem, co z nią zrobić, ale dałem ją delikatnie do góry, no bo jednak okazała się mieć dosyć ważną rolę. Nie powiem, ta rola może w pierwszym odczuciu wydawała mi się dosyć kiczowata, no ale jakaś tam była. Powiedzmy, że to był jakiś tam motyw, jakiś tam został zaznaczony, spoko. A jaka była geniuszem? Rzeczywiście, ja w to nie wierzę oczywiście, e, zaznaczę tylko, ale załóżmy, że żyjemy w rzeczywistości, gdzie to jest po prostu fart, nie jest to gdybanie, no prawdopodobnie to będzie fart, ale ja tam gdzieś jeszcze mam jakąś taką nadzieję, że ona się okaże być takim, nawet jeżeli geniuszem, to takim, takim pionkiem geniuszowym, że gdzieś jeszcze, no jest ta osoba omega. Ehm, znaczy no to, to też jest fakt, ale ta osoba omega może być geniuszem, może to być coś zupełnie inny. Także zobaczymy. E, tak się co do samej Ayaki. No według mnie bardzo fajnie zaczęła mieć arc tego całego pewności siebie i w ogóle. I nawet jeżeli by się po prostu okazała być geniuszem, to spoko. Jakoś to przeszło, przełknąłbym to. To trochę mi przypomina jedną postać z innego fangame'a, e, ale bym to przełknął. Nic specjalnego, ale tam na te trzynaste czy tam dwunaste w tym przypadku miejsce, e, okej, może być. Ale to, co mi się w jej postaci nie podobało, to zepchnięcie tego na motyw rozdwojenia osobowości. Szczególnie, że można to było, moim zdaniem, ja bym to tak rozwiązał, wiem, że to nikogo nie interesuje, ale ja bym tak to rozwiązał, że po prostu dałbym jej, że udawała. I tyle. Okej, wtedy nie można by było dać tej furtki, że ona jakby po chwili tam odzyskała przytomność i znowu była tą, tą biedną Ayaką i tam ludzie ją jakby pożałowali tuż przed śmiercią. To, to była fajna całkiem scena, ale mimo wszystko myślę, że, że jakoś tak nie za bardzo mnie to kupiło. Ja już mówiłem o tym w ostatnim odcinku, że ludzie się często zaczepiają. Ja nie czepiam się o tym, o to pod względem tego, że mi się to nie podoba, że jakoś mi to razi, jak ktoś wykorzystuje tak postacie, które mają rozdwojenie osobowości, do takiego zawsze tego samego jakiegoś złego schematu, ale po prostu mi się to jakoś nie spodobało. Tak jakoś nie, nie, nie przekonało mnie to. Myślę, że jakby to była jedna osoba, która udawała, mm, to byłbym bardziej przekonany, taka aktorka trochę, taka reżyserka właśnie łamana aktorka, ona sobie wymyśliła, niby to była jej jakaś osobowość druga wymyślona oczywiście, ale jakoś tak nie wiem, zostało to przedstawione w taki sposób, że nawet jeżeli jest tak jak ja mówię, to jakoś tak, no nie wiem, jakoś tak nie, nie, nie do końca się czuję przekonany. Dlatego miejsce dwunaste, awans delikatny jest, no na pewno nie mogę powiedzieć, że nic nie robiła, no myślę, że była jedną z najbardziej aktywnych postaci w tym rozdziale. E, jakaś tam intryga była, by jest ona geniuszem, no powiedzmy, to też się tak wzięło trochę znikąd, ale no ja, były predykcje, ja też je jakoś tam czułem, ale no myślę, że jest jeszcze jakiś gracz wyżej, no i teraz myślę, że to Rio, ale to już mniejsza o to. Miejsce jedenaste.
Bez awansu stoi w miejscu Daichi Nakata. Daichi awansował na postać, którą bym nazwał postacią po prostu solidną w tym, co robi. On jest takim trochę głupkowatym gościem, um, za, z, trochę w tych scenach bardziej śmiesznych yy, to on właśnie gra pierwsze skrzypce, szczególnie teraz jak już Eri nie będzie, chociaż już teraz nie będzie momentu za bardzo śmieszne sceny moim zdaniem, ale no jest takim niegroźnym głupkiem. W sumie go całkiem polubiłem po, po, po tej całości, nie na tyle, żeby dać go wyżej, ale niech sobie tutaj będzie. Fajnie, że w tym rozdziale też mógł pokazać trochę tą taką smutniejszą stronę, trochę taką stronę rozgoryczoną, no bo stracił Haruo, to on grał główne skrzypce w tej nie do końca mi się podobającej scenie cmentarnej, tej wspominkowej, więc spoko, spoko. Myślę, że Daichi naprawdę solidnie, w sumie tak teraz myślę sobie, że mogę mu nadać jakiegoś delikatnego plusika na zachętę, ale powiedzmy, że no postaci, które są wyżej, no nawet by z plusikiem chyba ich za bardzo nie przebił, więc niech będzie jak jest. Miejsce dziesiąte. Eri Shimura. Eri Shimura, czyli Ultimate Komediantka. Co do Eri, myślę, że miejsce dziesiąte, może ewentualnie miejsce wyżej jakby zajęła, to byłoby miejsce dla niej idealne. No, z początku bardzo byłem sceptycznie do niej nastawiony, wydaje mi się, że była postacią, która e, bardzo, no takie sucharowe postaci mnie zaczęły męczyć po prostu przez wiele fangunów. Myślę, że tutaj nawet jakbym tych sucharowych postaci nie miał z tyłu głowy, to dalej by było to dla mnie jakieś męczące, ale jej, w jej przypadku tutaj, no powiedziałbym, że wywoływała we mnie niesmak, ale ten niesmak bardzo szybko zamienił się na, prze, na przerzucie rozdziałów drugiego, trzeciego w takie zainteresowanie. Wydaje mi się, że trochę nabrała takiego charakteru. Fajnie mm, wymieniała się na relacji Alucard właśnie ona, więc zaczynało to być coraz fajniejsze. Dalej nie była postacią jakoś wybitną, ale myślę, że naprawdę była sympatyczna i można było ją polubić. Szczerze trochę szkoda, że odpadła, ale w pewnym momencie, jak na początku podejrzewałem, że ona może zabije w jakichś okolicznościach dziwnych, to w pewnym momencie już było wiadomo, że igra z ogniem. No i zagrała za mocno i po prostu przez to zginęła. Ale ogólnie, jako całość, całkiem spoko postać, będę ją wspominał raczej ciepło. Miejsce dziewiąte. Megumi Edogawa. Megumi Edogawa, nasza protagonistka, też nie dostała żadnego plusa ani minusa. Ma dosłownie tą samą pozycję, którą miała, chociaż dostała plusika. Warto zaznaczyć, że dostała plusika. Według mnie na to plusika bardzo mocno zasłużyła, bo była taka całkiem solidna. Miała trochę tego zaznaczenia jej relacji z Rio. Mieliśmy trochę motywu związanego z tym oczywiście, co ona robi na procesie, no bo to ona zawsze jest tak bardzo aktywna. Myślę, że jest naprawdę taką po prostu prostą i spoko postacią, która jest Takim, takim po prostu... No określiłbym to chyba mianem takiej linii startowej. Ona jest po prostu dobrym wyznacznikiem do tego, w którą to stronę pójdzie. Ona się nadaje do każdego motywu, ona jest taka, że w żadnym motywie nie jest jakaś taka wybitnie ciekawa, ale jest na tyle ciekawa, żeby po prostu być... Jak na przykład się myśli, okej, śledztwo, no to Megumi. Proces, no Megumi. Jakaś fajna scena grupowa, no Megumi coś tam niech zrobi. To, to zawsze ona pasuje, jest taka bardzo uniwersalna. O, tego słowa brakowało, jest bardzo uniwersalna i myślę, że co za tym idzie, zasługuje na, no właściwie jakby patrzeć, środek tego rankingu. Miejsce ósme. Fu. Fu dostała w tym rozdziale ode mnie plusika, również małego, też nie zmieniło jej to, to, tej pozycji, niestety, niestety. Ale myślę, że Fu trochę się zaczęła aktywować. Mieliśmy wątek jej delikatnego powrotu pamięci w pokoju muzycznym, no to oczywiście mocno hintuje gra, że to może być ta Kaede albo jakaś postać, która jest na Kaede jakoś wzorowana, co jest dosyć ciekawe. Zresztą ma taki bardzo charakterystyczny mundurek, ktoś zauważył, że to jest w sumie mundurek bardzo przypominający tam pierwszy strój Kaede. Zgadzam się. Ogólnie jestem ciekaw, co twórcy będą mieli na jej postać, jaki pomysł, co ostatecznie się z nią stanie, czy ona, jaki, jaka będzie jej rola w tym wszystkim, ale myślę, że w tym, w tym odcinku, w tym rozdziale była taka idealnie wyważona, podobnie jak Megumi. Myślę, że ona miała w ogóle w Megumi, z Megumi bardzo podobną rolę i bardzo podobnie ją wykonały. E, po prostu robiły swoje bez jakichś fajerwerków, ale też bez jakichś wtop większych. Nie, nie czuję, żeby ona była jakaś denerwująca, nie, nie była tak jak w każdym rozdziale e, rzucająca się co chwilę na Monokumę. E, chyba bardziej jej postać zajęła się tym motywem i mieliła ten motyw tego, że ona coś pamięta, coś sobie przypomina i to według mnie było ciekawe. Spoczko, bardzo spoczko rozdział z jej, z jej strony. E, nie wiem, czy coś przeoczyłem, ogólnie ten rozdział, ten ranking nagrywam parę dni po, także możliwe, że coś mi powylatywało z głowy, jeszcze miałem parę innych nagrywek, po prostu, o Jezu, zawirowanie jest straszne, ale jeżeli nic nie przeoczyłem, to po prostu była, była spoko. Ona też przyjęła taką rolę liderki grupy, co według mnie do niej pasuje. Myślę, że e, podobnie jak Kaede V trzy, ona ma w sobie jakąś taką, e, taką mm, nieszablonową charyzmę, która mogłaby być w stanie porwać, porwać tę grupę, przynajmniej może nie Tumę, ale tę grupę bez problemu. Także spoko, bardzo spoko. Miejsce siódme, nieżyjący już Pascal Yukała. E, oczywiście nie mam nic do dodania za bardzo. E, szkoda, że on właściwie był jedną z ostatnich postaci, która jeszcze jakby przeżyła, mogłaby jakoś uratować scenę z tym, tym memorialem, tym przyjęciem upa- upamiętniającym, no ale nie przeżył, więc właściwie pozostawił po sobie tylko taki po prostu dobry, dobry smak. Oczywiście nie ma żadnego plusa ani minusa, jest na tym samym miejscu i nie przesunęło go nic. Miejsce szóste.
Spadek o jedną pozycję przez przesunięcie niezwiązane z minusem Rin e, Fukui. E, no, tutaj nie mam również nic do dodania, bo ona już nie żyje, chociaż jej temat troszkę wracał w kontekście logiki, w kontekście tego, co się działo. E, Dalej ją bardzo lubię, ale no dalej pamiętam, że trochę skaszeniła tą końcóweczkę, więc, więc no. W ogóle przy Ayace nie mówiłem za bardzo, o, bo tak teraz pomyślałem o procesie bardziej, o tym, jak ona popełniła tą zbrodnię, ale ja dalej liczę, że tam jest jakiś, jakaś machloja walnięta, przy Eri też to nie powiedziałem. E, I no ja ogólnie nie kupuję tej zbrodni bardzo, bo mnie miała masę takich dziur i dlatego czuję, że, że z tą zbrodnią będzie coś jeszcze, będzie jakiś motyw, który, który być może teraz nam trochę umyka. Dlatego zobaczymy jeszcze, jak to się rozwinie. Ale Rin dalej solidnie szóste miejsce po spadku. E, pią- miejsce piąte, Sayuri Kurosawa. E, nie jestem w stanie wam powiedzieć, dlaczego Sayuri i, i Tatsuya są u mnie tak wysoko. Chyba mi się fajnie kojarzą z innymi postaciami, a ich motyw może nie był cudowny, ale jakoś takich polubiłem. Nie wiem, nie wiem z czego to wynika. Wydaje mi się właśnie, że to jest trochę sympatia z innych fanganów, działa tutaj na, na ich korzyść. Po prostu jakoś tak dopasowali się do mnie. Nie, nie, nie jestem w stanie tego inaczej wytłumaczyć. Także Sayuri ma miejsce piąte, przesunęła się o jeden, nie przez minusa, tylko przez to, że ktoś poszedł do góry. A tym ktosiem jest nie kto inny, jak Ryo Nagisa, miejsce czwarte. No i zastanawiacie się pewnie, dlaczego poszedł do góry, skoro i tak nie za dużo zrobił w tym rozdziale. E, a mówiłem już, że traci mi, kończy mi się cierpliwość i jak nie zacznie czegoś robić, to, to koniec. Finito. No i rzeczywiście tak mówiłem i w sumie trochę się to otrzymałem, ale tak nie do końca, no bo jak widzicie, nie zrobił za dużo. Miał własne śledztwo, nie pomagał nam w śledztwie, dalej tylko przyklaskiwał e, Megumi, no ale jeżeli ktoś wierzy w swoją teorię, to musi być w stanie ją jakoś obronić. No i moją, moją obroną jest to, że Ryo ufam, że będzie kimś ważnym w tej historii, kimś na pewno ważniejszym niż, niż po prostu detektyw, który za dużo nie zrobił w kolejnym rozdziale. Myślę, że on jest geniuszem, albo temu geniuszowi pomaga. Myślę, że on jest tutaj jakoś bardzo ważną postacią, jeżeli chodzi o plot twist związany z całą tą zabójczą grą. I niekoniecznie może nawet chodzi o to, że to jest Danganronpa, bo postacie już to odkryły, że są w Danganronpie. E, bardziej chodzi o to, co będzie dalej w związku z tym, kto za tym stoi, no bo ja nie wierzę, żeby Ayaka... No zresztą to już jest jasne, że to nie jest Ayaka i koniec, bo mamy te jakieś permisje Omega, e, mamy... On miał taki vibe. W pewnym momencie, jak zacząłem śledztwo, to już byłem praktycznie pewien, że on będzie mordercą, że to będzie pasowało i do ochrony geniusza, czyli Megumi, jak myślałem, ale też może on po prostu jest geniuszem i bronił samego siebie. Jego relacja z Megumi fajnie trochę rozkwitła w tym rozdziale, ale z drugiej strony, jak się nad tym człowiek zastanowi, to jest trochę creepy, jak bardzo szybko to poszło do przodu i jak um, Jakby Ryo okazał się być jakimś trochę takim maniakiem, takim trochę yandere, to myślę, że to byłoby jeszcze przerażające, że spędziła z nim noc Megumi. Także jest to na pewno coś, co warto sobie zapamiętać w świetle kolejnego rozdziału. No przeżył, jakby nie patrzeć, przeżył, więc spodziewam się z jego strony czegoś wielkiego, czegoś, co nie, nie wyśle go wyżej zapewne, może ewentualnie opozycję, ale na pewno nie sprawi, że... W sensie, mam nadzieję, że to nie będzie tak, że on mnie znowu zawiedzie, bo jeżeli zawiedzie mnie znowu, to po prostu leci już na łeb na szyję. Ja wiem, że to powtarzam już chyba trzeci rozdział, ale naprawdę ja wyczuwam ten potencjał i wyczuwam, że to jest rysowany przed moimi oczami motyw, który powinienem teoretycznie zrozumieć dopiero kiedy zostanie rozwinięty, ale ja już teraz widzę jego zarysy. Ja bardzo widzę te różne zarysy. Jeżeli to się okaże, że to tylko w mojej głowie, to no, przyznam, że będę zaskoczony, bo całkiem dobrze byłem wodzony za nos, ale no, mam nadzieję, że to, że to jest fakt i że, że rzeczywiście Ryo się okaże być jakimś takim, no, albo mistrzem gry, albo kimś z tym związanym, albo może jakimś agentem. No, ma talent detektywa, no te talenty detektywa, no to mieliśmy Kyoko, mieliśmy Shuichiro, to nie były postaci mało ważne, wręcz, wręcz przeciwnie. Coś tu musi być, coś, coś tu jeszcze śmierdzi, no i oczywiście to był e, z, z jego strony plusik. Plusik, który no przyronił dwie postacie, martwe to martwe, ale przyronił. Przepraszam, trzy postacie? Nie, dwie postacie, on był na szóstej pozycji, był na, a teraz jest na czwartej. Przechodząc dalej, miejsce trzecie. Nie kto inny jak Tatsuya Hayaboshi, tak jak mówiłem przy Sayuri. On już nie żyje, więc nie ma za dużo do dodania. On, oni po prostu jakoś mi siadają. No nie wiem, on mi się tak kojarzy z wieloma ciekawymi postaciami. Nie był ani skomplikowany, ani jakiś bardzo inteligentny, ani przebiegły, ani manipulacyjny, ani nie był oszustem, ani nie był zdrajcą, ani nie był kłamcą. Po prostu i nawet nie popełnił jakiejś super ciekawej zbrodni, ale po prostu jakoś mnie to kupiło. Nawet nie chodzi o tą miłość pomiędzy nimi, ja w tą miłość e, w sumie mam wywalone, szczerze wam powiem. e, Pomiędzy Sayuri a Tatsują. Po prostu coś jest w postaciach. A w takiej grze, gdzie nie ma jakoś bardzo wyróżniających się, bardzo super takich giga ultra ciekawych postaci, to po prostu takie postacie mają szansę przebić się wyżej samym faktem, że są, mają taki design i taki charakter i takie imię i to, to wystarczy. To, Tatsuya to nie jest jakieś imię, które znam skądś, ale po prostu chodzi o taki zlepek cech. Ten zlepek się zlepił w kulkę, w sumie podoba mi się ta kulka i chcę ją mieć. Spoko, biorę ją. Tyle, trzecie miejsce. E, posprzątał konkurencję, można powiedzieć. No i miejsce drugie oraz pierwsze. Jak powiem drugie, to nie będzie pierwsze zaskoczeniem, ale tutaj też nie powinno być zaskoczeniem, ponieważ miejsce drugie to Alucard e, Eldritch, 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 zawsze mam ten sam problem. E, moi drodzy, e, Alucard bardzo solidnie dalej. E, myślę, że pomijając czasami takie jakieś jego gotyckie zapędy. Naprawdę jego postać jest bardzo fajna, jedną z naj... na pewno jest najbardziej ogarniętą postacią, jeżeli chodzi o charakter. Jeżeli chodzi o takie trzeźwe, chłodne myślenie, to on zawsze punktuje tych złych. Kiedy grupa jest całkowicie ślepa, to on zawsze mówi, ale to jest morderca, ale to... To tak samo było teraz w evencie tym upamiętniającym, to on właśnie punktował, że słuchajcie, no ale to byli mordercy, on zrobił to, on zrobił tamto. On jako jeden z grupy, co już samo w sobie kupuje bardzo duży szacunek. Lubię jego chłodne spojrzenie, lubię jego postać, lubię się w jego postać wcielać. Myślę, że miał fajną relację z Eri, fajnie, że się trochę tym przejął, może nie tak bardzo, ale no w sumie nie spodziewałem się, że upadnie na kolana i będzie płakał i zanosił się łzami. No ogólnie powiedziałbym, że postać bardzo, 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 bardzo na, na plus. Na pewno jedna z najciekawszych i na pewno jedna z tych, które nawet jeżeli ten fangan już dawno minie, to gdzieś tam Alucard w mojej głowie zostanie. Nie jako może najjaśniejsza, najjaśniejszy punkt na mapie, ale jako taka postać, która, no kurczę, sam fakt tego, że on przeżył ten rozdział jest dla mnie szokujący, bo jak mówiłem na rankingu poprzednim, po czwartym rozdziale, to ja byłem pewien, że on na pewno zginie, że to jest ten moment, wraca do grupy i po prostu jest kasowany. No i szczerze, po tym wszystkim myślę, że trochę mógł dostać ten motyw, który został Eri. Bardziej bym kupił, że to Alucard jest tym chłodnym, myślącym, który był w stanie rozwikłać tą zagadkę i był w stanie nie działać. On całą grę próbował działać, on całą grę próbował zamordować kogoś, namówić kogoś do zamordowania, być ostrożny, trzymać się z dala grupy, nie patrzeć na wszelakie hamulce, włamywać się do otwartego pokoju. No to jest Alucard właśnie, moi drodzy. A taka postać by idealnie nadawała się do kogoś, kto znajduje klucz i w nocy idzie yy, gdzieś tam pod osłoną nocy, żeby znaleźć to miejsce i po prostu działać. No byłoby to na pewno ciekawe, no ale dostała to Eri. Eri też jakoś niby pasowała, niby nie pasowała, to jest taka skomplikowana sprawa. Tak czy siak, mając Alucarda w takim oto wydaniu, jestem yy, pozytywnie nastawiony na to, że na pewno w szóstym rozdziale chociaż trochę dobrego będzie, jaki by ten rozdział nie był. Ja, jak mówię, nie jestem super fanem rozdziałów fabularnych. Piąty rozdział pozostał, pozostawił nas w takim bardzo specyficznym stanie. No i wiem, że po prostu no jest pewne ryzyko, że to może być yy, tak zwany bubel, ale może też być to coś bardzo ciekawego. Yy, jakby nie było, wiem, że Alucard będzie gdzieś tam sytuację ratował i na pewno będą sceny z nim jak zwykle fajnie kradły, kradły po prostu show. No i miejsce pierwsze, bezmiennie, myślę, że jakby Alucard nie ukradł show, to raczej to nie zmieni. Um, Haruo Miyamoto, czyli Ultimate Hacker. No ja dalej gdzieś tam um, wspominam sobie przepięknie jego scenę z Pascalem, ostatnią, naprawdę bardzo, znaczy ostatnią scenę z życia Pascala, no i oczywiście jedną z ostatnich scen Haruo. E, bardzo fajne to było. Dalej nie mogę się jakby nacieszyć, jak bardzo fajna była postać z Haruo. E, super mi się Na niego patrzył, naprawdę wydawał się być taki kompletny, szczególnie w świetle innych postaci. Naprawdę super, super robota. E, tutaj powiedzmy, że nawet odegrał rolę, oczywiście nie zmienia się jego pozycja, nie dostał ani plusa, ani minusa, bo on nie żyje. Mogę mu dać plus, bo go lubię co najwyżej, ale nie ma takiej potrzeby, bo jest daleko, e, znaczy daleko, jest sporo nad Alucardem dalej, więc wątpię, żeby Alucard mu właśnie zaszkodził. No i to, co w Haruo można dodać, to ewentualnie to, że był jedynym też takim obrazkiem ratującym scenę em, tego upamiętnienia ofiar, e, ponieważ e, no rzeczywiście Daichi mógł czuć żal, Daichi mógł mieć fajną scenę i to wszystko też przez to, że Haruo, Haruo też go dalej motywuje, Haruo też dał grupie dostęp do e, pokoju z archiwum. E, no Haruo tak naprawdę nawet po śmierci robi więcej niż niektóre postaci przez całą grę. E, jednym prostym zabiegiem, że zostawił te kody deszyfrujące, które można było e, wrzucić na karty i po prostu dostać się tam, gdzie trzeba. Superancki gość. No, cieszę się, że odpadł, bo odpadł w bardzo szlachetny sposób, ale nie zmienia to faktu, że za nim tęsknię i no jakby przeżył, to też by nie było jakiegoś płaczu, no pewnie nie byłoby takiej epickości pod koniec czwartego rozdziału, ale no na pewno, znaczy on tutaj, on tu się nie nadawał, po prostu widać, że ten rozdział totalnie już nie uwzględnia go, no bo tam jest dużo hakerstwa, dużo rzeczy, gdzie on mógłby świecić, ale nie mógł, no bo go już po prostu z nimi nie było. Tyle. Bardzo, bardzo i tak będę go ciepło wspominał. No i cóż, moi drodzy, dobiegam do końca. Im dalej w las, tym tak naprawdę mniej do powiedzenia o postaciach, no bo tych postaci jest mniej, większość postaci się skipuje, dlatego ranking nie wyszedł długi. Czekamy teraz na szósty rozdział. Kiedy szósty rozdział wróci, w zależności od tego, jak będzie seria aktualna z Rompy, bo już za dwa dni po prostu zaczynam kolejną serię z Rompy jakiejś fanowskiej. W zależności jak ta seria będzie szła, to albo ją przerwiemy, jeżeli będzie bardzo długa i dokończymy sobie już Live or Die, albo poczekam na Live or Die. Nie jest tak, że nie czekam na Live or Die, ale też jakby nie śpieszę się aż tak bardzo, żeby rzucać wszystkie plany i nagrywać Live or Die. Live or Die z chęcią poznam zakończenie, jestem niesamowicie ciekaw, co wymyślą twórcy, ale czy to będzie coś takiego, co sprawia, że rzucam wszystko? No nie, no nie. Więc zobaczymy, jak to wypadnie, nie chcę na razie obiecywać, zobaczymy, kiedy to będzie, może twórcy wrzucą już niedługo, może wrzucą dopiero za dwa miesiące, za trzy miesiące, nie ma co się śpieszyć. E, dlatego, moi drodzy, na razie delikatnie was żegnając z tej serii, dziękuję wam za uwagę, zapraszam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. To jest ważne, żeby, żebyście zawsze trafiali na nowe materiały. Materiały są codziennie o szesnastej, ale mimo wszystko warto mieć subskrypcję, żeby gdzieś tam się na tym feedzie na głównej stronie YouTube'a to wyświetlało. Pamiętajcie, że to jest kanał, gdzie zawsze znajdziecie rompowe serie. Planuję ograć praktycznie wszystkie fangany, jakie są, przynajmniej takie w miarę grywalne albo w miarę oglądalne, bo są masę pewnie jest takich, które są bardzo dziwne, bardzo obskurne i bardzo ciężkie do nagrywania.
E, ale takie, które są jakkolwiek grywalne, z chęcią poznam, bo warto dawać im szansę, e, chociażby jakbym Live or Die nigdy nie zagrał, to nigdy bym nie zaczął cudownego rozdziału czwartego, nigdy bym nie poznał Haruo, nigdy bym nie poznał Alucarda, no byłaby to pewnie jakaś, znaczy to byłaby pewnie, to byłaby na pewno spora strata i na pewno byłoby mi żal, bo to bardzo fajne postacie, ale mówię, to nie jest jeszcze zakończenie serii, po prostu małe zawieszenie do czasu wyjścia kolejnego rozdziału. Dziękuję wam bardzo za uwagę, wpadajcie jeszcze do opisu, streamuję, moi drodzy, streamuję na Twitchu od poniedziałku do niedzieli bez soboty, właściwie cały tydzień bez soboty, od siedemnastej do późnych godzin wieczornych, wpadajcie, czujcie się zaproszeni, na pewno myślę, że może się wam spodobać. Wpadajcie. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej, papa!